Witam Państwa na moim kanale. Dziękuję za zainteresowanie maszynami, które produkuję. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Chciałem przedstawić suszarnię w innym nieco kolorze niż zazwyczaj. Zazwyczaj robimy kolor zielony, matowy R A L sześćdziesiąt dwadzieścia. Natomiast tutaj klient zamówił sobie w kolorze osiemdziesiąt siedemnaście. Jest to suszarnia, która ma cztery osiemdziesiąt długość suszenia. Wyposażona jest w silnik firmy A B B, wysokosprawny o mocy dziewięć i dwie dziesiąte kilowata. Oczywiście wyposażona w układ pomiarowy Tunnel P P S sześćdziesiąt L do pomiaru temperatury powietrza, wilgotności powietrza i wilgotności drewna w trzech punktach. Suszarnia posiada termostat, programator dobowy zarządzany przez N F C. Ma długość cztery osiemdziesiąt suszenia. Na zewnątrz całkowity wymiar to sześć metrów osiemdziesiąt centymetrów. Wyposażona jest w torowisko wewnętrzne i zewnętrzne. To jest tutaj poukładane, przygotowane do transportu, bo ma za niedługo trafić do klienta na północ Polski. Cztery wózki o długości dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Kontener został przez nas naprawiony, jak zawsze. Tutaj widać uszczelki nowe, blacha na bocznych ścianach, podłoga też została naprawiona. Tutaj dokładaliśmy takie wzmocnienie na początku z nierdzewnej blachy. Tam z tyłu widzimy układ turbinowy. To jest strop pozorny, tędy jest, tędy jest transportowane powietrze. Na drzwiach zainstalowane kominki wentylacyjne, górny i dolny. Górny służy do usuwania nadmiaru wilgoci w postaci pary, a dolnym jest zasysane świeże powietrze z zewnątrz. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam na moją stronę internetową.